Kochani, do czego zmierzam? Powiedziałam Wam dzisiaj, że opowiem też o pewnej nowej formie kształcenia refleksologów stóp. No i wiadomo, no opowiem o swoim kursie hybrydzie. Kursie, który został przygotowany tak rzetelnie jak moje poprzednie kursy refleksologii rąk i liftingu terapeutycznego twarzy D R E. Kursie, który jest po prostu doskonały metodologicznie. Jeżeli tylko ludzie umieją patrzeć i widzą, umieją słuchać i, i słyszą i chcą ćwiczyć, chcą dotykać wielu różnych stóp i mają ku temu sposobność, to nie ma, kochani, takiej możliwości, żeby z takiego kursu hybrydy nie wynieść tej wiedzy i tych umiejętności. Tu macie zresztą pierwszą stronę mojego kursu, jak ona wygląda, jakie tam są materiały. Oczywiście te kursy mają też to do siebie, że mają szereg bonusów. Akurat przy kursie refleksologii stóp ja dodaję autoterapię stóp, tak żebyście wiedzieli, jak się pracuje z własnymi stopami, żebyście też mogli uczyć inne osoby. I oczywiście elementem takiego kursu też są skrypty, oprócz tych webinarów i platformy edukacyjnej z kilkugodzinnym materiałem filmowym, który za chwilę Wam zresztą zaprezentuję. I oczywiście wszystkie osoby, które zapisują się na takie kursy, należą też do mojej grupy zamkniętej na Facebooku, grupy, która rozwija świadomość, tak, która właśnie dba o ten element, bez którego nie zaistniejecie na rynku współczesnych usług terapeutycznych. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli na nim istnieć, dlatego że ten kurs przeznaczony jest zarówno dla osób, które chcą profesjonalnie wykonywać refleksologię, ale także dla amatorów, którzy chcą tę sztukę wykonywać sobie czy swoim bliskim, czy po prostu dzielić się nią z innymi ludźmi, ale nie będąc terapeutami. Także są materiały do pobrania, jest oczywiście literatura dodatkowa do przeczytania, bo ja Was nie zostawiam bez takich wskazówek, jak też samemu się uczyć, co czytać, jak właśnie pogłębiać wiedzę i umiejętności i oczywiście świadomość. No i kochani, bonusowe nagrania. Kochani, chcę Wam pokazać teraz film z mojej platformy edukacyjnej. To jest film wstępny dotyczący tego, no taka powiedziałabym zajawka tego, jak ja robię kursy. I kliknę sobie tutaj
Na filmie zaprezentuję anatomiczny podział stóp, który posłuży wyznaczaniu położenia poszczególnych receptorów i to będzie bardzo praktyczny przekaz. Stopy mają część podeszwową i grzbietową, krawędzie przyśrodkowe, czyli leżące blisko linii środka ciała, oraz krawędzie zewnętrzne, leżące na zewnętrznych obwodach ciała. Mają palce, poduszki stóp, łuki stóp, jedna stopa, druga stopa i pięty oraz okolice kostek wewnętrznych i okolice kostek zewnętrznych. Dzięki znajomości budowy stopy i położenia czy rozłożenia, lokalizacji tych wszystkich linii horyzontalnych i linii pionowej,
Drodzy Państwo, no to był fragmencik y, krótki y, filmu, który miał Wam pokazać pewną łatwość y, przekazu tego, co no, zawiera cały kurs refleksologii stóp. Certyfikat, kochani, jest, to jest kurs certyfikowany, natomiast ten certyfikat ma pewne warunki. To jest moje spodziewanie, powiedziałabym, tak, może nawet oczekiwanie trochę, że, że naprawdę studiujecie, że się naprawdę przygotowujecie. Kurs kosztuje siedemset dziewięćdziesiąt siedem złotych i jeszcze cechy kursu. Ja się zajmuję multimetodologią, że, więc przedstawiam różne teorie i techniki. Nie mam ortodoksyjnego podejścia, nie będę Wam mówić, że macie trzymać rękę a tak, a tak, a tak, a i będę gdzieś prze, przekraczać Wasze możliwości, Wasze ograniczenia. To Wasze ciało, Wasza ergonomia. Ja proponuję różne techniki pracy, różne układy rąk i Wy siebie dopasowujecie do, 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 do pracy i pracę też dopasowujecie do siebie, bo to musi być ergonomiczne. Wy nie możecie się męczyć, wy musicie być wypoczęci i w pełnej kondycji do pracy ze stopami. Tak jak powiedziałam, uczę różnych form ucisku i ja Was proszę i będę prosić o eksperymentowanie, żeby z różnymi formami tutaj ucisku pracować. I to jest kurs, który nie ma embarga na wiedzę, z naciskiem właśnie na edukację klientów, na zmianę ich nastawienia, na pracę z ich przekonaniami, na promocję zdrowia, a nie na diagnozę. I jest bardzo, kochani, przystępny.